Uwaga, o tym wskaźniku powinien wiedzieć każdy, kto rozgrywa rynek na dźwigni. Musicie wiedzieć, że aktualnie ilość otwartych pozycji na dźwigni na Bitcoinie jest na najwyższych poziomach. Z tych otwartych pozycji przeważają longi, ale nie jest to wielka przewaga, ledwo jeden procent. No i w momencie tak dużej liczby otwartych pozycji na lewarze często występują flash crashe. Flash crashe, czyli mega szybkie korekty. Zobaczcie, tak jak to było tutaj, ja jestem na wykresie godzinnym. Zobaczcie, w kilka godzin Bitcoin spadł o jedenaście procent, po czym odbiliśmy do góry. To po prostu wycina praktycznie wszystkie longi. Podobnie tutaj było, zobaczcie, szpila w dół o sześć procent, praktycznie w dwie godziny, no i rura w górę o procent dziesięć. No i takie szybkie zjazdy, korekty, flash crashe często występują właśnie podczas, podczas takich silnych wzrostów, jakie mamy teraz. Zobaczcie, że jak tutaj rośliśmy poprzednim razem, to często właśnie wycinało. Dlatego ja w takich chwilach na dźwigni nie gram, mam zlecenia ustawione niżej w okolicy tej linii trap. Jeżeli mi to złapie, no to fajnie. O ile odbijemy później, no to zarobię na tej pozycji. A jeżeli nie złapię, no to trudno, mam jeszcze pozycję na spocie, także jak rośnie, no to i tak zarabiam. Po prostu uważajcie, miejcie stop lossy zawsze. No i dołączcie do mnie do Telegrama, link w bio, tam takie info dodaję na bieżąco.